Narodowy Bank Polski udzieli pożyczki Narodowemu Banku Ukrainy do czterech miliardów złotych. Witajcie na kanale Prawda kropka pe el. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia ponad dwustu filmów na tym kanale, bo tyle już ich jest. I przechodzimy do tematu. Zarząd Narodowego Banku Polskiego podjął decyzję o udzieleniu swapa walutowego Narodowemu Bankowi Ukrainy maksymalnie do kwoty czterech miliardów złotych. Polski Bank Centralny deklaruje wszelką niezbędną pomoc. Swap to forma pożyczki pieniędzy między bankami. Narodowy Bank Polski w pełni solidaryzuje się z Narodowym Bankiem Ukrainy oraz z całym ukraińskim narodem w obliczu rosyjskiej agresji zbrojnej. Deklarujemy wszelką niezbędną pomoc dla Narodowego Banku Ukrainy. Czytamy w komunikacie N B P. Podobnie Polski Bank Centralny zrobił w dwa tysiące piętnastym roku. N B P zaoferował wtedy, że wymieni hrywny na złote nawet za cztery miliardy złotych. N B P nie poda w komunikacie, jakie waluty będą po drugiej stronie swapa. To umowa pomiędzy bankami centralnymi o wymianie walut po określonym kursie na określony czas. Transakcja składa się z dwóch kredytów. Jeden bank centralny udziela kredytu w swojej walucie drugiemu bankowi centralnemu i równocześnie otrzymuje kredyt od tego drugiego banku centralnego w innej walucie. Taka sta-, transakcja wspomoże rezerwy walutowe Ukrainy. Zapraszam do następnego filmu i do zobaczenia. Cześć!